Dzień dobry. Europejski System Opisu Kształcenia Językowego Uczyć się, nauczyć, oceniać to narzędzie używane w krajach europejskich do oceny znajomości języków obcych. Skala ocen ma 6 poziomów: A1, A2, B1, B2, C1, C2. System ten określa stopień znajomości języka obcego zgodnie z umiejętnościami nabytymi w obszarach mówienia, słuchania, czytania i pisania. Jest obecnie punktem odniesienia w dziedzinie uczenia się i nauczania języków obcych w wielu krajach. Swoją metodę nauczania opieram na rzeczywistej wiedzy ucznia, aby rozwijać jego umiejętności poprzez zajęcia językowe, to jest rozumienie ze słuchu, czytanie ze zrozumieniem, rozwijanie ustnej ekspresji. Staram się szybko reagować na błędy i oceniać postępy ucznia. Ta metoda od początku faworyzuje używanie języka mówionego w celu ułatwienia szybkiego nawiązania rozmowy poprzez wprowadzenie za każdym razem nowych elementów językowych i przećwiczenia ich z uczniem. Oto kryteria samooceny zalecane przez Unię Europejską. Po pierwsze, dla poziomu podstawowego A1, A2. Rozumienie ze słuchu. Uczeń rozumie znane słowa i często używane wyrażenia dotyczące swojej osoby, rodziny, zakupów oraz bliskiego otoczenia. Rozumie informacje z życia codziennego, pogoda, wiadomości i sedno prostych ogłoszeń. Czytanie ze zrozumieniem. Uczeń potrafi czytać proste, krótkie zdania i rozumie słowa, dane liczbowe, nazwy własne oraz wizualnie zrozumiałe informacje w życiu codziennym. Ceny, rozkłady jazdy, znaki, mapy, instrukcje. Czynny udział w rozmowie. Uczeń potrafi komunikować się w prosty sposób pod warunkiem, że rozmówca chętnie powtórzy i pomoże mu sformułować to, co chce powiedzieć. Potrafi zadawać proste pytania na znane mu tematy lub na to, czego od razu potrzebuje, a także odpowiadać na takie pytania. Potrafi wypowiadać się krótko, ale nie na tyle, by prowadzić rozmowę.
Ciągła wypowiedź ustna. Uczeń potrafi użyć prostych wyrażeń i zdań, opisać swoją rodzinę i ludzi, których zna, swoje miejsce zamieszkania, wykształcenie oraz swoją obecną lub niedawną działalność zawodową. Może poprosić kogoś o przedmioty, usługi, oddać je lub zwrócić. Wypowiedź pisemna. Uczeń potrafi napisać bardzo prostą wiadomość dotyczącą czynności życia codziennego. Potrafi skopiować krótkie słowa lub wiadomości, pisać cyfry i daty. Potrafi wpisać dane osobowe, nazwisko, narodowość, adres w arkuszach informacyjnych, np. w formularzu hotelowym. Aby przejść na kolejny wyższy poziom, musisz przeznaczyć w ciągu 6 miesięcy około 90 godzin dla poziomu podstawowego. Ilość godzin zależy od wielu czynników, w szczególności od Twojego doświadczenia i predyspozycji do nauki języka. Jeśli poświęcisz około 2 godziny tygodniowo na naukę języka francuskiego, możesz przeskoczyć na poziom średnio zaawansowany w krótkim czasie. Oczywiście, jeśli uczysz się i powtarzasz materiał systematycznie. Po drugie, dla poziomu średnio zaawansowanego B1, B2. Rozumienia ze słuchu. Uczeń potrafi zrozumieć główne punkty, kiedy prosty język jest używany w znanych tematach pracy, szkoły, wypoczynku. Rozumie istotę wielu programów radiowych lub telewizyjnych na temat bieżących wydarzeń lub na tematy, które interesują go osobiście lub zawodowo. Rozumie większość filmów w standardowym języku. Czytanie ze zrozumieniem. Uczeń rozumie teksty pisane głównie w języku potocznym lub związane ze swoją pracą. Rozumie opis wydarzeń, wyrażenia uczuć i życzeń w listach osobistych. Czynny udział w rozmowie. Uczeń potrafi poradzić sobie z większością sytuacji, jakie można napotkać podczas wyjazdu do obszaru, w którym mówi się językiem francuskim. Potrafi bez przygotowania wziąć udział w rozmowie na znane mu lub osobiste tematy, prezentować i bronić swoich opinii.
Ciągła wypowiedź ustna. Uczeń potrafi w prosty sposób artykułować wyrażenia, aby opowiedzieć o celach, doświadczeniach i wydarzeniach, swoich marzeniach lub nadziejach. Potrafi pokrótce podać powody i wyjaśnienia swoich opinii lub planów. Potrafi opowiedzieć historię lub fabułę książki lub filmu i wyrazić swoje reakcje. Wypowiedź pisemna. Uczeń potrafi napisać prosty, spójny tekst na znane mu lub osobiście interesujące tematy. Potrafi napisać raport zawierający informacje lub uzasadniający za lub przeciw danej opinii. Potrafi napisać osobiste listy opisujące przeżycia i wrażenia. Bonjour. Le cadre européen commun de référence pour les langues, apprendre, enseigner, évaluer, est un outil utilisé dans les pays européens pour l'évaluation des compétences en langue étrangère. L'échelle d'évaluation compte 6 niveaux: A1, A2, B1, B2, C1, C2. Ce système définit des niveaux de connaissance d'une langue étrangère en fonction des compétences acquises dans les domaines de l'expression orale, de l'écoute, de la lecture et de l'écriture. Il constitue désormais la référence dans le domaine de l'apprentissage et de l'enseignement des langues dans de nombreux pays. Je base ma méthode d'enseignement sur les acquis réels de l'apprenant pour développer ses compétences autour de trois activités langagières. Compréhension d'écoute, compréhension des écrits, développer l'expression orale. J'essaie de réagir rapidement aux erreurs et d'évaluer les progrès. Cette méthode privilégie l'emploi de la langue à l'oral dans un premier temps, dans le but de faciliter des performances de communication plus immédiates en introduisant à chaque fois des éléments linguistiques nouveaux et les faire pratiquer dans des activités adaptées à l'élève. Grâce à cette méthode, les apprenants peuvent concevoir leur propre parcours d'apprentissage de la langue française et se fixer des objectifs. Merci de votre attention et je vous souhaite une bonne continuation. Dzięki tej metodzie uczniowie mogą wybrać własną ścieżkę nauki i wyznaczać sobie cele. Powodzenia w dalszej nauce francuskiego. Dziękuję za uwagę.